Słuchajcie, widzowie, wiecie co? Ogólnie to wyprowadziliśmy się z Żółtowic razem z Ernestem i jesteśmy teraz na Ernestowicach, bo Olek ogólnie jest opętany na Żółtowicach.
Jesteśmy na miejsce. Śpiliśmy prawie 11 godzin.
No jest już noc w ogóle. Słuchajcie, widzowie, jest już noc.
Jesteśmy moi świat.
Tak, bo ogólnie to Olek jest opętany na Żółtowicach, a ja już nie jestem, bo byłem wcześniej.
I ja uratowałam Leona.
Bo Ernest mnie uratował i teraz ogólnie ja się boję Olka, więc wyprowadziliśmy się tu na kilka dni.
Dobra. Ej, Leon, zobaczymy, czy ja to dom. Ej, Leon, to twój dom. Napisany Leon Też.
Co?
To twój dom.
To jest mój dom? Ej, co? Ej, fajny dom. Dobra, stary, mam tutaj jeszcze potkę na siłę. Wypiję ją i zobaczę ją na sobie.
Co się stało?
Ile masz HP? Ej, czekaj, ile ci to zabiera HP teraz?
Mało. Ej, co ty robisz?
Ja chciałem tylko sprawdzić moją nową potion na siłę.
Zostaw mnie!
Spoko, stary, ja tylko testuję.
Zostaw mnie, ale wyprowadzam tego. Wyprowadzam się. Przestań.
W ogóle tutaj jest żabka. Tutaj jest żabka.
Ej! Ej, zobacz, ej, patrzcie na mój dom.
Ej, co jest? Jaki ty masz fajny dom. Od środka redstone, a tutaj taki normalnie jak ja mam.
Idę kupić meble.
Słuchajcie, widzowie, bo Olek jest opętany. Boimy się go i się przeprowadziliśmy tu na kilka dni.
To był 100 creeper Bolek czy czarwał się za hakerem.
No właśnie, i my się go boimy, więc się tu chowamy.
Dobra. Nie musisz się bać, bo nie wiem, gdzie wyprowadziliśmy.
No w sumie to tak.
On myśli się nowym roku.
Ej, to jest jakiś budynek w ogóle podobny do mojej twarzy. Ma taką dziwną twarz. Może zobaczę ją, bo nie widzę jej.
Ej, yo. Ej, Leon, to tak samo jak twój, ale zielony. To twój piżama?
Ej, co to jest? To jest moja twarz, podobna do mojej. Ej, dobra, stary, skaczę stąd na to.
Ej, do piżamy.
Teraz ty. Żyjesz, lipiec? Żyjesz, wszystko dobrze. Nie.
Złamałem sobie kość.
Ja tak samo. Dobra, no to jeszcze tutaj jest chyba jakiś park w sumie, bo tutaj tak można chodzić.
Co to jest za park?
To sobie pochodzę. Ale ogólnie, widzowie, to my się tu chowamy.
Ej, co jest napisane? Park Ernestowic. I F.
Ej, patrzcie, to jest wielki napis Ernestowice, yo, yo!
Dobra. O ja!
Ej, ja, stary, a co to jest?
Ernestowic.
Co to jest? Co to jest?
Ja, what is this?
Na. O, ja! Co to jest? Stary, to się teraz zaczyna. To jakoś... Nie wiem. Eł, ała! A, dobra. To musisz... To ja to naprawię lepiej. Ej, ała! To cię bije, stary, nie ja.
A!
A ja też tak nie umiem się dostać. Dobra, uwaga, 3, 4, go!
Ej! Zobaczcie, jaki też tam Leo. Widzowie, chodźcie sobie w środku, chodźcie.
Dobra, już wchodzę tam. Uwaga! O! Co to jest za miejsce? Jezu, ile rzeczy! Wow, ej, dobra.
Ukradamy.
Dobra, na wypadek gdyby Olek tu przyszedł, mamy już, jesteśmy uzbrojeni.
Wodę.
Mamy potki trujące, więc spoko.
Ole. Na Boże.
Mamy TNT, możemy go zabić tym.
A ja graję.
No chyba tak, to Herobrine, co nie, Ernest?
Gdzie on? Idź.
Gdzie jest Herobrine, co nie?
Leon!
Co?
Czekaj. Leon, dawaj, my kupujemy meble.
Okej, słuchajcie widzowie, bo w ogóle ja muszę umeblować swój dom, bo ja się dopiero tutaj wprowadziłem. Dlatego umebluję sobie to. Dobra, biorę... A nie, TNT tu zostawię. TNT tu zostawię.
Ona! Na Herobrine.
No właśnie, Herobrine. Dobra, wychodzimy. Zapomniałem. Dobra.
Ja tyle creative'a.
Dobra, no to stary, to bierzemy Creative'a, bo ogólnie nikogo tutaj nie ma, więc może uda nam się po cichu.
Dobra, mam tylko.
3, 2, 1, go!
I have
Ha, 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 mamy Creative'a. Dobra, meblujemy domy. Ty mebluj swój, ja swój. Dobra, dodam też może tutaj coś takiego, wiecie, widzowie. Nie wiem, co mógł dać jakiś stolik może.
Dobra. Albo nie wiem, chyba Ewdy. Dobra. Świetnie. Świetnie.
Dobra, zmebluję sobie tak jakby coś, bo muszę tutaj sobie ogólnie zrobić jakiś stolik.
Leon więcej.
Dobra, nie wiem, co mogę tutaj dać. <clears throat> Daję może to. Takie. Okej, fajnie to wygląda. No to w takim razie teraz widzowie nie wiem, co mogę jeszcze tutaj dodać. <clears throat> Wiem, kwiatka. Doniczkę jeszcze potrzebuję. O, jest doniczka.
Bo ja też tutaj doniczki, fajnie będzie.
Dobra, zrobię tutaj taką małą roślinkę.
To jest dobre Sigma, czekaj.
Ja mogę się napić. O, Herobrine! Chowaj się, Leo!
Herobrine, słuchajcie widzowie, to jest chyba Herobrine, bo słyszę jakieś takie pioruny jakby Herobrine szedł, co nie? Więc ja się chowam. Chowaj się w tej tajnej bazie, szybko. Musimy się jeszcze uzbroić. Zobaczę, jakie itemy w ogóle dostałem, jak tu się wprowadziłem. No coś tam. Ej, jakie dobre rzeczy ja mam. Weź to obczaj, stary, biorę to.
Ale pomocy Herobrine będzie mnie atakował.
Dobra, stary, szybko włączaj survivala, bo to jest nielegalne tak robić.
To jest.
Dobra, game mode. Nie wolno tak długo mieć chyba creative'a, bo to nie jest nasz serwer. Ale jesteśmy sami na nim. Dobra, szybko, bo admin wszystko widzi. Chowaj się.
A mogę już zrobić. Ej, daj mi chestplate albo spodek.
Dobra, stary, to możesz sobie... Ogólnie to ja nie mam takiej... Nie wiem, gdzie to można znaleźć. Czekaj. Możesz sobie ode mnie skopiować.
Mogę zmienić.
Skopiuj sobie ode mnie, jak masz creative, a nie, ty masz survivala. To weź sobie potkę na niewidzialność, wtedy się nie znajdzie. A jestem uzbrojony też dobrze.
Ukradłem właśnie niewidzialność i kogoś
Dobra, też wezmę potkę.
Herobrine, nie ukradaj mi.
Co? Ernest, wszystko dobrze? Dobra, szybko do ciebie biegnę. Ej, gdzie ty idziesz?
Nie łapie!
Herobrine cię złapał? Nie, Herobrine złapał Ernesta. Ernest, gdzie ty idziesz? Nie! Wstawaj!
Boże, Herobrine!
Kosz na śmieci?
A!
Do kosza chciał cię włożyć! A nie! Nie, widzowie, ratujcie mnie! Game mode. O.
On się resetował.
O. Kurde, zrespiłem się w ogóle na lotnisku. A gdzie moje itemy? <gasps> Wszystko, co tam zostawiłem, wpadło do kosza. O kurde, jestem za słaby. Nie, nawet nie mam sworda. Dobra, biorę potkę i teraz już.
Nie rusz się.
Wypij szybko potkę na niewidzialność. Tak jak ja. Znikamy. Dobra. Ernest! Coś ty zarobił! Szybko. Czekaj, szukamy jakichś mieczyków dla nas, bo nie mamy ogólnie mieczyków. Wszystko, co miałem, spadło mi tam. Ej, Herobrine idzie gdzieś jakby tu. Tak, widzowie, mi się wydaje, że on jest gdzieś tutaj na lotnisku. O nie, Herobrine przyszedł aż tam, z Żółtowic jeszcze tutaj. W ogóle, ej, Ernest, gdzie ty jesteś?
Ej, jest daleko, już nie chcę być niewidzialny.
Ja w sumie też, ej, czekaj. Ernest, chodźmy do twojego domku, okej? Masz może jakieś itemy? Nie. Kurde, nic.
Musimy przebić moje cięty. A, wiecie.
Chodźmy iść spać, Ernest. Chodźmy spać.
A ja nie chcę być niewidzialny.
Nie chcesz już być niewidzialny? No to w takim razie może włączamy gamę mode creative.
Dobra, widzę. Musi pierwszy medal.
Dobra, szybko. I bierz milk. Weź sobie milk, to wtedy będziesz widzialny.
Jestem survivala.
A ty jesteś... Jak to ty jesteś survivala? Ja jestem creative'a.
Ukradłem rzecz.
Ernest, ty ukradłeś moje rzeczy? Gdzie ty jesteś, kurde? Ty słabiak,
Bardziej. Ukradłem co?
Aha, dobra. Dobra, to ja idę spać, jak muszę się położyć, o. Ernest, chodź iść spać, bo musimy jutro rano się ukryć gdzieś normalnie przed Herobrine'em.
Tak, muszę pić mleko.
Dobra, ja już śpię.
Dobra. Powiem Leona, że jakiś tablet może zrobię. Ale powiem Leona jutro.
Nie mogłem spać w nocy, Ernest. Już rano... O, Jezu, jaka brzydka pogoda. Znowu. Herobrine, co ty nam robisz? Przestań.
Leon, hakujesz!
Bierz sworda.
Ej, ja hakuję, czekaj. Hakowałem, patrz!
Co ci się udało zrobić? Ernie, gdzie...
Dobra. Leon, mam dobry pomysł. Robimy budowniczami.
No i co mamy zrobić?
Tych ubranie, leder.
Czemu?
To wygląda jak dla budowy.
Dobra, ubieram to. Chociaż wcale mi się nie chce ubierać. Jak to wygląda jak do budowniczych, to spoko, ale ja nie chcę tego nosić. Czekaj, tylko zenchantuję sobie sworda. Czy jest kowadło, kurde.
Dobra, Leon. Aksa musimy. Leon. Żelazon. Żelazon Aksa. Ej, kiedy zrobisz moim...
Ja chcę tylko sobie zenchantować mieczyk.
<laughs>
Tego już nie chcę. Dobra, Ernie, słuchaj, bierzemy sobie aksa.
Żelazon Aksa. Żelazon.
Dobra, i co my będziemy budować? Jeszcze kilof sobie weźmy.
No, City. Ale nie będziemy tam pracowali, tylko róbmy. To takie fajne miasto.
Dobra, słuchajcie widzowie, powiększamy to miasto, dlatego lecimy. Dobra, ja sobie dobuduję może coś do tamtej ulicy, bo tutaj nic...
Wszystko zepsuj! I liście!
Czemu? Co ty robisz?
Bo
Admin wszystko widzi, dostaniesz bana, Ernie.
nie dostaniemy
Dobry pomysł. Niszczymy to i budujemy coś tutaj.
silnika do budowania.
Ernest, ile już to wykopaliśmy normalnie?
Więcej do roboty. Więcej do roboty, to więcej polepszymy.
Dobra, niszczymy te drzewa, bo będziemy tutaj coś budowali. Ernest, a co tutaj będziemy budować?
A zobaczysz. Może nasz posąg? A my robimy miasto.
Mam robić...
Nie.
Co mam zrobić? Nasz posąg?
Nie, tutaj nie będzie posąg.
To gdzie?
Tam będzie posąg. Tutaj.
Okej, a tutaj co będziemy robić, skoro to niszczymy?
Miasto. Albo, ej, widzowie, myślę, że ej, co to jest? Chyba ktoś tu kiedyś mieszkał.
Ale co? Ej, tu?
Chyba to Ercio. Chyba Ercio kiedyś tam mieszkał.
Co? Okej, o czym ty mówisz? Dobra, nie wiem.
Albo Tistu. Albo Tistu.
Jaki tist? Dobra, nieważne. Dobra. Myślę, że ci youtuberzy raczej się interesują Robloxem, a nie Minecraftem. Dobra, niszczymy to. A poza tym to miasto się nazywa Ernestowice. Nie wiem, żeby youtuberzy, którzy nagrywają Robloxa, raczej. Wow, lecimy. O, wow, wow. Patrz na to, niszczymy to. O, zobaczcie. No to drzewo jest za wielkie, nie da się tego zniszczyć.
Da się.
Ale skąd ty wiesz ogólnie, Ernest, że tam Ercio mieszkał w tym czymś? Ta głowa wygląda... Czekaj, ta głowa wygląda podobnie do mojej głowy. Może ja tu... Może kiedyś tutaj ktoś mieszkał podobny do mnie, bo ta głowa wygląda trochę jak ja.
Nie, ty jesteś, bo on ma większe usta.
No, w sumie to tak.
Ej, ty masz, ej, chyba to twój brat.
No może to mój brat. Chociaż wcale nie znam swojego brata, dobra, nieważne. Może on tu mieszka.
Bo dawno tego nie widziałem.
Albo mieszkał. Ciekawe, gdzie teraz mieszka. O kurde, w końcu koniec.
Dobra, teraz trawa.
Dobra, daj mi trochę bloków trawy.
Leon, ty zaczynaj robić posąg.
Ale gdzie?
No tutaj. Ja ci dam rzeczy, okej?
Tu? Tu?
Czekaj. Dam ci rzeczy.
Ale tutaj? Tu na środku? Tu?
Nie, tutaj. Tutaj. Na tę ulicę drogi. A dam ci rzeczy, dam ci rzeczy.
A... Ale kogo? Ale kogo? Mój czy twój?
Mnie, a potem ciebie. Dam ci rzeczy. Mam czarny, czerwony, biały
<laughs> Lipiec 1, 2, 1, 2.
i żółty.
Dobra, to zacznę od... Czekaj. Zdejmij zbrokę, bo muszę cię zobaczyć. Ja też swoją zdejmę.
Leon, nie zapomnij, że mam kaktur.
Dobra, zaczyna. Ale czerwony ty jeszcze masz.
No dałem ci czerwony.
Dałeś? Nie dałeś. Mam dwa czarne. A. Nie dostałem. O, dostałem. Dobra, zaczynam od nóg. Czekaj, stój tutaj, bo nie wiem, jak ty wyglądasz.
Ale miasto... Za chwilę.
Pamiętam, że miałeś takie ogólnie rzeczy. Okej, widzowie, budujemy go.
Dobra.
Budujemy go, widzowie.
Żelazny to jest łódź. Jaki to będzie to? Taki etatik będzie wyglądał trochę.
Ernest, pokaż, jak wyglądasz, bo cię nie widziałem. Okej, masz takie coś. Jeszcze masz trochę tutaj takie jakby tu. Masz takie coś jakby. A nie, ty masz takie tylko, dobra. Dobra. Dobra, fajnie to na razie wygląda w sumie. Ale jeszcze muszę coś zobaczyć. Miał czarne spodnie, aż do brzucha miał takie coś jeszcze. Dobra, tutaj musimy... Tutaj jeszcze są jakby, tutaj są jeszcze kawałek spodnie. O tyle. Teraz zrobimy teraz tutaj ręce.
Leon, jak to z twoim dziewczyną? Spoko?
Co?
Spoko z twoją dziewczyną? Nie kłócicie się?
No tak, tak, spoko.
No nie powiem widzom, ale powiedz, co się stało. Jak skończyłem kanał.
Okej. Dobra, słuchajcie widzowie, a my sobie gadamy tylko tam o mojej dziewczynie. I oczywiście wbijajcie na jej kanał, nazywa się Olivia Play, więc wbijajcie.
Oliwka ma kanał?
Jak mi się uda, to link w opisie.
A jaki ona ma ikona?
Ona ma ogólnie tak, jak wygląda w prawdziwym życiu. Wiecie, jak wygląda, jak nie wiecie, to wbijcie na najnowszy film na kanale, bo tam się o tym dowiecie.
Okej, lecimy. Cyk, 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 cyk. Na środku, Ernest, miałeś co? A, miałeś to, dobra. Ej, dlaczego Ernest się nazywa Lipiec 1212?
No nie robi mnie chudy ani gruby, co ty robisz? Nie jest od gry do diaska. Co to jest?
No takie mi wyszło, takie mi wyszło.
Żartujesz, co to ma być?
Dobra, stary. A ja też taki sobie zrobię, bo ja nie umiem inaczej.
Nazywasz mnie gruby, chłopie.
<laughs> Nie, nie nazywam cię, że jesteś gruby,
Lutowica. Buduję jak lutowica.
tylko nazywam cię po prostu, że... No bo w Minecrafcie, ale w Minecrafcie tak jest, to przecież to jest realistyczny Minecraft.
Ziomu. Czekaj, zabierz to? Naucz.
Dobra, nie, ja sobie, to ja tworzę własny skin.
To ja ci nauczę, okej?
Nie, ja wolę własny budować. Widzę, że ty niszczysz, to buduj tam swój, jak chcesz.
No to ty teraz ty własny, a ja własny.
Okej, dobry pomysł, Ernest.
My zawsze mamy dobry plan, tylko Leon nie musi. I to jak nie wiecie, to Leon ma czasami głupie plany.
No w sumie to mam czasami głupie plany, tak. Czasami tak mam, ale to rzadko akurat.
W szkole mówi się, bijemy się <laughs> czasami.
Takie dziwne te nogi ogólnie wyszły. Tutaj trzeba między nimi jakąś taką dziurę robić, ale nie, nie trzeba. Tak ogólnie wygląda Minecraft. Tak ogólnie wygląda Minecraft.
Łezdy.
No tak wygląda Minecraft, to co ja mam robić? A rób sobie tam co chcesz. Twój skin jest gruby, to ty nie jesteś gruby.
To tak się wygląda moje buty, tak wyglądają.
Aha, to, ej, a przecież ty nie miałeś być gruby, to... A rób sobie tam co chcesz, nie wiem. Rób sobie tam co chcesz.
Jesteśmy trochę długi.
Czekajcie, widzowie, co my tu jeszcze możemy zrobić? Tu. Ogólnie ocencie nasze skiny, jak nam wyszły w komentarzach. Możecie...
Czy naszego skina W Minecrafcie.
Tak, rejtujcie, ocenę mojego skina i Ernesta. W skali od 1 do 10.
To chyba najlepszy ikona, tylko kto najlepszego skina.
Dobra, słuchajcie widzowie, rejtujcie nasze jakby skiny, ogólnie, czyli rejtujcie, to znaczy, że ocencie w skali 1 do 10. Czyli jak wam się podobają nasze skiny.
Ale nie można być zły, nie można być zły.
No okej. Dobra, widzę, przyznam się wam, że ja trochę nie umiem przegrywać, ale tym razem akurat nie będę na was zły. Możecie
Bo on jest zawsze zły.
napisać własną ocenę, no nie wiem, na przykład 5 na 10 mój skin, a Ernesta też 5 na 10. Nie wiem, napiszcie w skali od 1 do 10 nasze skiny, po prostu taką jaką chcecie.
Chyba dripa lubicie.
Włączę set day.
Ja mam dripa Adidasa. Leo ma marynarka.
No dobra, ale nie wiem, dlaczego mój skin się nazywał Trump.
We have the drip.
Mega dziwny.
We have the drip.
Dobra, tutaj mamy moją głowę, teraz robimy. Dobra, żółtego potrzebuję, nie. Wezmę sobie po prostu piasek. Bo piasek ma podobny kolor do mnie. Gdzie jest piasek? O, taki piasek. Właśnie o ten mi piasek chodzi. Musimy gdzieś to tak zbudować. O tak tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Dobra, świetnie mi wychodzi.
Dobra, wpiszemy jeszcze pink.
Musimy trochę do góry.
Pink.
Nie może być tak.
Bo potrzebuję różowego.
Na pewno nie, może jakoś nie wiem. Nie, tak zostawiam.
Dobra, jeszcze mam tutaj takie jakby oczy. Kurde, mega dziwnie mi ten skin wyszedł. <laughs> Lol. Nie, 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 dobra, to trzeba trochę pogrubić moją głowę. Akurat to moją głowę trzeba pogrubić. Będzie taka trochę szeroka.
No nie powiesz, czekaj. Na końcu widzowie musimy powiedzieć nasze sekrety, jak będziemy mieli 120 subów.
Tak, jak będziemy mieć 120 subów, to mówimy nasze sekrety. Ernest, a w ogóle kiedy robimy ten challenge, że 24 godziny myjemy rzeczy na stacji benzynowej?
Co powiedziałeś?
No na 100 subów. A nie wiem, na 100 subów robimy challenge 24 godziny na stacji benzynowej. Jemy rzeczy, więc zostawiajcie subika, żeby to zobaczyć, bo będzie mega fajne pewnie. No w sumie będzie mega fajne.
I kto zapłaci? Kto będzie zapłacił?
Bo nie wiem, kto za to zapłaci. Stary, nie wiem.
<laughs>
Ale no zobaczymy jeszcze. Co za to.
Czerwony, gdzie jest ten czerwony?
Dobra, potrzebuję włosy trochę. Potrzebuję włosy.
To są włosy.
Ja takie włosy mi nie wyszły.
Ja nie mam włosy. Jestem łysy.
A ja nie jestem łysy.
Leon, ty masz żółte.
No wiem, to takie no mam idealne w sumie do mnie. Ej, fajny mi wyszedł skin, co nie? No taki troszeczkę w sumie.
Jeszcze
A, zapomniałem jeszcze rąk! Właśnie czegoś mi tu brakowało. Rąk mi brakowało. Tak jest, widzowie.
to nie nazywaj mojego skina, że jest gruby, ale wiem, że mam fajny, ale nie taki dobry jestem. Ale jestem dobry budowania sekretów w domu. W domu.
Ja też. Słuchajcie, widzowie, czegoś mi tu brakowało i oczywiście były to ręce. Teraz gotowe, gotowe. Dobra.
How to work.
Ej, co to jest stary bre?
Mam dripa.
Co to jest bre?
The drip! Raz, dwa.
Ej, ale w ogóle ciekawe, kto tu mieszkał, to pewnie mój brat. Tak, to na pewno mój brat.
Gdzie?
No w tym miejscu. Ciekawe, kogo to jest w ogóle budynek. Ale w ogóle mam fajny mieczek i w ogóle pokonam tu Herobrine'a, powalę go. Dobra, słuchajcie widzowie, kończymy ten odcinek. Jeśli chcecie więcej odcinków z Ernestowic lub Żółtowic, jak już wrócimy na Żółtowice, zostawcie lajka i już właśnie kończymy ten odcinek.
Leon, ale dlaczego jest pierwszy?
Trzymajcie się i pa pa!
A dlaczego?
No bo już długo trwa, widzowie.
Ale dlaczego?
No już mam nadzieję, że obejrzycie do końca. Ogólnie dosyć długi.
Możemy dzisiaj znowu nagrywać.
Tak, ten filmik jest długi, ale mam nadzieję, że będziecie mogli go obejrzeć sobie. I dlatego już właśnie kończymy, bo nie chcę, żebyście też nie chcę, żebyście też musieli tak długo oglądać.
Będzie dzisiaj drugi film, to nie martw się, będzie dzisiaj drugi.
Trzymajcie się i pa pa!